Marzena Gitler, Głos dwadzieścia cztery. Wiosna w pełni. Czas więc wyciągnąć rower z piwnicy albo z balkonu i nie tylko używać go do dojazdu do pracy, ale również zacząć spędzać na nim weekendy. Naszym gościem jest Wojtek Goj, który jest przewodnikiem w turystyce rowerowej.
Dzień dobry.
Wojtek jest pasjonatem roweru, ale też wspaniale zna się na Podtatrzu, na Podhalu, współpracuje z projektem Szlak Wokół Tatr. No i Wojtku, dlaczego właściwie warto ruszyć w tej chwili na weekend na rower?
Ym, chyba tak najprościej, nawet nie trzeba opowiadać, a wystarczy po prostu popatrzeć dookoła. Właśnie, wiosna jest już w pełni, wreszcie zrobiło się ciepło, przyszła wiosna, więc chociażby z tego powodu, no po prostu wy- warto wyciągnąć rower, tak jak powiedziałaś, wyciągnąć rower z piwnicy, no i, i ruszyć w teren. Tym bardziej, że jesteśmy po roku siedzenia w zamknięciu mniejszym lub większym, więc yy, również ze względu na nasze zdrowie warto, warto, warto ruszyć na rower. A szczególnie i do tego bardzo zapraszam, żeby ruszyć yy, właśnie na Podhale i właśnie na Podtatrze, bo jest to świetny region, świetny kierunek na wycieczki rowerowe.
Kiedy słyszę na rower na Podtatrze, no to zaczynam się zastanawiać, czy to jest tylko dla tych, którzy jeżdżą na rowerach M T B, którzy uprawiają taką turystykę, no już taką wymagającą dużej kondycji. Czy taki amator, który właściwie jeszcze nie ma doświadczenia w dłuższych wycieczkach, może tam znaleźć trasy dla siebie?
Mhm. Jak najbardziej i w ogóle to jest coś, co trzeba według mnie odczarować i to jest coś, co nie wiem, czy wystarczająco wyraźnie padło, ale my zapraszamy na rower przede wszystkim pod Tatry, a nie w Tatry, bo to, na czym ja się znam i specjalizuję i, i działam, to są szlaki rowerowe pod Tatrami, więc w pewnym sensie jest to y, to, co można mieć najlepszego, czyli piękne góry w tle, ośnieżone teraz, szczególnie jeszcze ośnieżone Tatry, natomiast my jeździmy sobie po ścieżkach rowerowych komfortowych, w większości asfaltowych, które wbrew pozorom właśnie, y, pomimo tego, że są tak blisko Tatr, to są zupełnie osiągalne dla, y, dla amatora, dla rowerzysty weekendowego.
No też można właśnie na stronie Szlaku Wokół Tatr zobaczyć Twoje wideoblogi, gdzie sam osobiście polecasz trasy. A czy masz jakąś swoją ulubioną, którą tak szczególnie chciałbyś polecić?
Y, Mam ulubioną, znaczy tak, współpracuję ze Szlakiem Wokół Tatr i właśnie na, materiały, które można zobaczyć na Facebooku Szlaku Wokół Tatr, to są moje zdjęcia i moje takie relacje z wycieczek, bo to jest, nie do końca odpowiadając na pytanie, albo do tego dojdę na końcu, to jest coś, co się stało jakąś taką moją, no, misją życiową. Może to są wielkie słowa, natomiast faktycznie jest to moja misja życiowa, żeby Zachęcić ludzi do wybierania się pod Tatry na rower i ja staram się i tworzę gotowce, czyli gotowe przepisy na fajne wycieczki rowerowe pod Tatrami, żeby ktoś nie musiał się zastanawiać, czy dana ścieżka, dany szlak jest dla niego osiągalna, czy da sobie radę, więc właśnie przewodnik czy mapy, które tworzę, dają gotowe propozycje. A ulubiona ścieżka rowerowa czy ulubiony szlak? Chyba jest to szlak rowerowy czy szlak wokół Tatr do Osturni, Osturni, która jest tuż za granicą słowacką. Jest to powiedzmy taki słowacki Chochołów, to znaczy tyle, że jest to jakby faktycznie żywa wieś. Przez kilka kilometrów, siedem czy osiem kilometrów ciągną się stare, drewniane, malowane na różne kolory domy. Zarazem jest to taki naprawdę zakątek bardzo mało odwiedzany, jakby zupełnie mamy takie poczucie, że jesteśmy na końcu świata. Zaraz za Osturnią jest piękna, zielona, lesista dolina, która podjeżdża aż pod same Tatry, gdzie jest wspaniały, fenomenalny widok na, na Tatry.
Znaczy tak, taki szlak, który leży za granicą, w tej chwili w ogóle jest osiągalny, bo przecież jednak jest ciągle pandemia. Przez ten ostatni rok wiele osób w ogóle ograniczyło swoją aktywność. Są też różne przepisy, które nas ograniczają. No choćby to, że do, do tej pory musieliśmy mieć maseczki.
Mhm.
Jak to wpłynęło, czy jak wpływa nadal na uprawianie turystyki rowerowej?
Akurat właśnie y, turystyka rowerowa w zeszłym roku y, bardzo, bardzo, bardzo wzrosła, czy jakby zyskała na popularności. W pewnej mierze na pewno z tego powodu, że były zamknięte parki narodowe, więc też Tatrzański Park Narodowy był zamknięty, więc jakby przez ostatnie kilka lat obserwujemy generalnie wzrost zainteresowania czy popularności turystyki rowerowej, a zeszły rok no to był prawdziwy boom na rowery. Można by powiedzieć paradoksalnie, gdzie większość z nas no, była zamkniętych w domach, w blokach, ale jednak rower był tą możliwością, opcją odskoczni, więc wycieczki rowerowe, no, szlaki rowerowe też pod Tatrami, bo oczywiście wśród innych były bardzo, bardzo oblegane w zeszłym roku. Co do maseczek natomiast, yy, przez ostatni rok wiem, że te przepisy się zmieniały i przez pewien czas trzeba było, yy, jakby było wymagane yy, nawet do aktywności sportowej nosić maseczki. Teraz już nie, no teraz generalnie na świeżym powietrzu możemy bez maseczek chodzić, jeździć, no a na rowerze tym bardziej, bo jakby jeżdżąc na rowerze czy robiąc wycieczkę rowerową, no po prostu y, uprawiamy sport, czyli jest to aktywność fizyczna, aktywność sportowa. Co do wycieczek na Słowację, w tym momencie jeszcze, czyli na dzisiaj, na dwudziestego, zdaje się, dwudziestego maja, Słowacja nie ma tam już stanu wyjątkowego, natomiast jeszcze jest zamknięta. Obecne przepisy i obostrzenia obowiązują do dwudziestego ósmego maja, czyli jeszcze przez tydzień. Co będzie potem, zobaczymy. Ja nawet dzisiaj sprawdzałem, natomiast na ten moment jeszcze jest Słowacja zamknięta. Co ja tak trochę przeczuwam, że będzie, Myślę, że osoby zaszczepione po prostu z zaświadczeniem będą mogły wjechać, natomiast osoby niezaszczepione chyba z jakimś, z jakimś certyfikatem, natomiast to są jakieś takie moje przypuszczenia. Co ważne jeszcze,
Czyli na razie, czyli na razie pozostaje nam raczej planowanie wycieczek tutaj w okolice bliższe, na Małopolsce, właśnie pod Tatry, na Podhale. Ale powiedz, czy to są wycieczki takie, gdzie musimy koniecznie, nie wiem, rezerwować nocleg, no czy możemy ruszyć się na przykład, nie wiem, z Krakowa? Jak taką wycieczkę najbardziej optymalnie zaplanować?
najbardziej optymalnie zaplanować, żeby być na opłotkach Krakowa przed siódmą trzydzieści w sobotę. Wtedy, <laughs> wtedy powinniśmy jeszcze nie wpaść w korki, mówiąc pół żartem, pół serio. Yy, tak, Słowacja jest zamknięta, więc siłą rzeczy zostaje nam mniej więcej dwieście kilometrów dedykowanych ścieżek rowerowych yy, na samym Podhalu, plus dodatkowe drugie tyle yy, dróg bocznych i innych świetnie nadających się pod rower, więc jest to w zupełności wystarczający potencjał do tego, żeby pojechać na przykład na weekend i, i tam go spędzić. Podhale jest o tyle y, daleko i niedaleko Krakowa, o tyle daleko, bo jesteśmy już w innym środowisku, jesteśmy pod y, górami, więc czujemy tą odmianę, jest, że jesteśmy w innym miejscu, innym regionie. Natomiast właśnie nie jest to strasznie daleko, bo jest to mniej więcej półtorej godziny y, jazdy samochodem od Krakowa, więc jak najbardziej jest to y, kierunek czy pomysł, przepis na weekend poza Krakowem.
Wojtku, to w takim razie powiedz, czy no taki rower, na którym nie jeździmy stale, czy musimy jednak jeszcze jakoś go specjalnie przygotować? Na co powinniśmy zwrócić uwagę, żeby z takiej wycieczki wrócić bezpiecznie, w całości, a nie martwić się o jakąś awarię?
No przede wszystkim sprawdzić, czy jeździ, więc może przed wyjechaniem, jeżeli w piątek po południu przyjdzie nam do głowy, żeby w weekend wybrać się na rower, no to wyciągnąć go, sprawdzić, czy ma powietrze w oponach, w dętkach, w kołach, sprawdzić, czy łańcuch się nadaje, czy nie wymaga smarowania, czy mamy sprawne hamulce, ewentualnie zrobić sobie rundkę po osiedlu i, no i sprawdzić. Jakby wycieczka nie wymaga jakiegoś specjalnego przygotowania. Na pewno warto się przygotować, czy warto mieć w głowie to, że jest to teren podgórski, więc pogoda potrafi się szybko zmienić. Więc jakby pod tym kątem trochę jak na wycieczkę w góry. Bierzemy wodę, bierzemy coś na deszcz, jakiś zapas kalorii w postaci batona, kanapki.
Gdzie znaleźć informacje, jak ma zacząć ktoś, no kto jeszcze tego rejonu nie zna, a chciałby rozpocząć, od czego zacząć, czy gdzie szukać informacji, na jakie strony może zajrzeć, może jakieś przewodniki.
Ym, Bardzo dobrym punktem wyjściowym jest zajrzenie, czy w ogóle zapoznanie się z projektem Velo Małopolska, o którym jakby warto w ogóle wspomnieć, jak też Szlak Wokół Tatr. Ja właśnie dla Szlaku Wokół Tatr współpracuję ze Szlakiem Wokół Tatr, natomiast na Podhalu zbiegają się jakby te dwa projekty. Szlak Wokół Tatr rozumiany jako projekt różnych ścieżek rowerowych pod Tatrami i projekt wojewódzki Velo Małopolska, przez który rozumiemy kilka szlaków długodystansowych przecinających całą Małopolskę, natomiast on też ma swój, swoją część na Podhalu w postaci Velo Dunajec. Gdzie szukać? Właśnie, na stronie Velo Małopolska i na stronie Szlaku Wokół Tatr.
Ułatwieniem w tych wycieczkach jest, jest też mapa, którą opracowałeś dla miasta Nowy Targ i dla wydawnictwa Kompas.
Tak jest. I mapa jest o tyle przydatna i bardzo sprytnie przygotowana, bo jest to mapa papierowa, która zawiera właśnie te trasy, które są w przewodniku i na stronie Szlaku Wokół Tatr, ale też zawiera mm, rozszerzenie mobilne, tak to nazwijmy, czyli są na mapie czy z tyłu mapy kody Q R do tych wycieczek z przewodnika zarazem z mapy, które możemy sobie otworzyć wygodnie na jednej z kilku aplikacji, z którą po prostu możemy jechać, więc otwieramy sobie daną trasę w terenie i aplikacja prowadzi nas po tej trasie.
Ale mówiłeś, że fantastyczną trasą jest trasa wokół Jeziora Czorsztyńskiego.
Tak, dokładnie. W zeszłym roku, czy właściwie już półtora roku temu, no jeszcze nie była otwarta, ale już wtedy wszyscy jeździli, powstała naprawdę fenomenalna i wspaniała trasa wokół Jeziora Czorsztyńskiego, która jak tylko ją otwarto, a nawet właściwie zanim ją otwarto, stała się już takim hitem yy, naszej regionalnej turystyki rowerowej, więc jest to teraz taka topowa destynacja i my wręcz na Podhalu, na Podtatrzu staramy się ściągać z innych, yy, czy jakby z, właśnie ze ścieżki dookoła Jeziora Czorsztyńskiego na inne szlaki, bo ona wręcz zdominowała po tym, jak została otwarta, cały region.
Dlaczego jest taka fajna?
Yy, bo łączy wszystko, co jest najpiękniejsze, to co najbardziej lubimy, czyli jedziemy wzdłuż tafli jeziora, jedziemy też, jeżeli trochę zboczymy z trasy, wzdłuż rzeki, wzdłuż Dunajca. W tle mamy z jednej strony Tatry, jadąc z drugiej strony yy, mamy Gorce, zabytki, zamek w Niedzicy, zamek w Czorsztynie. Yy, a żeby jeszcze było ciekawiej, no to żeby całą pętlę zamknąć, a nie jechać przez dwie góry, a tylko przez jedną, między dwoma zamkami, Czorsztynem i Niedzicą, płyniemy promem.
No to dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. No i mam nadzieję, że będziemy mogli spotkać się z Tobą już gdzieś tam na szlaku, z którego ciągle robisz relacje i zapowiadasz, gdzie będziesz.
Zapraszam jak najbardziej.
Do zobaczenia w takim razie na szlaku.
Oczywiście. Do zobaczenia.